Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na taki szybki odcinek, bo mam tutaj tylko kilka zdrapek. No oprócz tego udało mi się odnaleźć szóstą wygraną w tej paczce w ekstraliniach z kiosku. Było w numerze pięć, no ale wychodzi na to, że bardzo słaba paczka. Tutaj jest tylko jedna linia, więc zwrocik raczej. No i tyle. Nie udało się tym razem, takie słabe paczki robią też. No i mam tutaj jeszcze więcej uparciuchów, no. Wzięłam ten świąteczny kalendarz, bo nie mogę przeżyć tego, że Lotto wypuściło takie pustaki na święta. Nic tutaj nie odszukałam, tak jak większość osób na kanałach, taka bieda w tym kalendarzu. No ale wzięłam jeszcze jedną sztukę z kiosku, pani mi dała piątkę. Jest mega pensja z numerem trzynaście. Owocowa eksplozja już tutaj nadrapana. Szczęśliwe linie i taki maluch. No ale na początek już ta ekstra linia. Szósta wygrana w tej paczce, no i były dwie pod rząd, czwórka. Tam był zwrocik, tutaj jedna linia, też pewnie zwrocik. No i wychodzi na to, że... No dobra, sprawdźmy tutaj. No tak jest. Wychodzi na to, że w tej paczce, no jeżeli tylko sześć wygranych faktycznie, no to sto dziesięć złotych odszukałam. I nie sądzę, żeby tam była siódma wygrana, no bo zostały tylko numery dwanaście, dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć. I poddaję się. <laughs> Nie będę szukać więcej, te trzy już zostawię dla kogoś innego. E, no dobra. Co poza tym? Chyba jeszcze, nie wiem, chyba osiemnastki jeszcze nie brałam, ale już miałam wygraną w szesnastce i siedemnastce. No dobra. E, co teraz? Dwa razy kasa, numer sto czterdzieści pięć. Tutaj muszę znaleźć trzy takie same kwoty. Oj, tutaj. I sprawdzam. Mm, mm, gdzie są te kwoty? Och, <laughs> wysoko. No tutaj główna razy dwa, dziesięć razy dwa, no i cztery razy dwa. No to mnożnik to nawet nie ma sensu, że razy dwa, no bo tutaj jest pustak. No ale tak sobie wydrapałam z ciekawości. Ok, czyli tak, to już do kosza. Oprócz tego tą owocową z numerem czterdzieści dziewięć. Strasznie pechowa dla mnie. No ale męczę dalej. I tutaj już wydrapana góra. Ok, no to moje kolejne owoce to cytryna i truskawka.
Cytryna i truskawka. Ok. Dalej arbuz i figa. Pewnie figa znowu będzie. Figa, arbuz. Ok. Dalej wiśnie i gruszka. Gruszki. Ok, wiśnie, gruszka. Mm, nie wiem, dlaczego pominęłam te dwa awokada. <laughs> Tutaj tak dziwnie na samym początku, no ale okej, <laughs> teraz je odnalazłam. Dalej, mm, to już chyba ostatni owoc, ojej. No dobra, co tutaj mi dali? Winogrono. A i tutaj zabrakło znów. No i tyle. Już raczej nic więcej nie pominęłam i znowu pustak. No to już kontrolne mi tu powiedzą. Tak jest, no co za uparciuch. Do kosza. I no wyjdzie na to, że będę miała tylko tego mojego pewniaka, tą ekstra linię. No w tej paczce dziwne, że nawet pięćdziesiątki, nawet czterdziestki nie było. Dwa razy po trzydzieści, jedna dwudziestka, no i dwie dychy. Trzy dychy razem z tą. Okej, no dobra, szczęśliwe linie teraz. E, I mam z numerem, e, z numerem sześćdziesiąt dziewięć, nie naddrapana. No dobra, zobaczymy, czy tutaj coś trafię. Mm. Moje symbole, trefl i korona. Korona, trefl, korona. Okej, no to dalej. Pomarańcza i serce. Serce, pomarańcze, serce. Ok. Dalej jabłko i śliwka. Śliwka, jabłko.
Dalej sakwa i truskawka. Tutaj truskawka. No i tyle. Ok. Kolejne księżyc i słoń. Słoń jest. Księżyc tu. Ok. Dalej gruszka i banan. Tutaj banan, tutaj gruszki. Kolejne to garnek i diament. Garnek. Mhm. No dobra, dalej cytryna i pik. Tu jest pik. I tyle. Winogrono i kwiat. No tutaj jeszcze pik. Dobra. Winogrono, kwiat. Mm. No dobra. Tęcza i ananas. Szkoda, że nie arbuz. Ananas. Tęczy nie mam. No to ostatnie dwa. Kość i podkowa. Jest podkowa. Tu nawet dwie, a tu nic. No a kości brak. No i to jest też pustak. No szkoda. Idzie sobie do reszty pustaków. No dzisiaj trzeba wyrzucić śmieci, cały worek pustaków. No to teraz mam jeszcze mega pensję z numerem trzynaście. Tutaj ostatnio wybrałam sobie siedemnastkę. Nie wiem, ile jeszcze zostało w tej paczce, no ale tutaj dalej próbuję i chyba trzeba zniżyć, bo jest ciemno. Mhm. Ok, no tutaj szukam wygrywających liczb, no bo reszty nie szukam tak naprawdę. Nie ma co szukać. Wygrywające liczby to dziewięć, jedenaście, siedem, jeden i czterdzieści jeden. No, ciekawe liczby.
A co mi dali? Pamiętam, że raz miałam czterdzieści jeden, dwa razy występowało. No to było śmiesznie. Tak leniwie zrobili te wygrane, że dwa razy. No dobra, nie obrażę się, jak znowu mi to powtórzą. No to sprawdzam, co mi tutaj dali. Mm, no aj, dostałam dwójkę, bo mam jedynkę. czterdzieści dwa, oj, miało być czterdzieści jeden. Co dalej? trzynaście jak numer zdrapki. I osiem kolejny obok. Dalej pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden. Ja nie mam w ogóle dwudziestek. No, mam takie mniejsze i jedną czterdziestkę jedynkę. Tutaj też nie mam takich. Ojej. Co mi tutaj dajecie? Nawet nie robią nadziei. Okej. Dalej, no też nie. Oho, napis się pojawił. E, tutaj czwórka. dwadzieścia trzy, czterdzieści pięć, no i ostatni rządek. Oj. siedemnaście, szesnaście. Och, no dobra, tutaj już raczej nic nie będzie. No, trzynastka tym razem się nie spisała. Nie wiem, czy dalej coś jeszcze brać z tej paczki, no bo nie wiem, ile tam zostało i czy jest sens. Tak mi pani zaproponowała, no i na razie dwa pustaki. Mm, Okej. Idzie do kosza. No i to już jest moja ostatnia zdrapeczka, ten uparty kalendarz. To będzie cudem, jeżeli tutaj znajdę jakąś gwiazdkę. E, no ale wzięłam. Okej. E, no, nie wiem, czy Wam to powiększać, czy widać. Chyba widać już. Nie ma co nawet powiększać. E, dobra, no to sprawdzam. Pod jedynką, co tutaj dali? Sanie. Potem skrzat, bałwan, kominek, trąbka, bęben, kula, łyżwa, Dzwonek. Świeca. No, ze świecą szukać tych wygranych. Skarpeta. Jakiś stroik. Tutaj też coś nie to, co potrzebuję. Pod trzynastką co? Rękawica, choinka, anioł. No ja już nawet nie prosiłam o żaden specyficzny numer tutaj tej zdrapki, no bo co nie wzięłam. Dzień premiery to wszystko było puste na dwadzieścia sztuk. Trafić dwa zwroty i jedną dwudziestkę, no to jest porażka. Oj, to nie to. Nie wiem, <laughs> nie wcelowałam sobie w okienko. Renifer. Tutaj jakiś płaszcz. Tutaj też nie to. No, tutaj już nic nie będzie, lipa. I tyle. Ok, kalendarz tragedia. Tutaj trzy takie same kwoty niby. No niby się zdarza. Co tutaj za kwoty? Stuwa. Dycha. O, dycha jest. Dalej. Za wysoko. Za wysoko i, i też nie do pary. No a tutaj tylko głowa Mikołaja. A co mi dadzą? Jakiegoś dziadka? Nie no, sweter śmierdzący. Okej. Drogi był. No, sama sobie ją wybrałam, znaczy poprosiłam o nią. Było dużo innych zdrapek do wyboru, ale mówię nie. Ostatnie podejście do tego kalendarza. No i w dalszym ciągu nic. No, nawet kontrolne to nie ma sensu. Ok. Do widzenia. Wesołych świąt. E, niby na stronie tam można zobaczyć, że te wysokie wygrane tutaj niby padły już chyba. Ileś tam było głównych, jakieś padły i te wyższego stopnia, no ale specjalnie im w to nie wierzę. Patrząc po kanałach i po swoich wynikach w tej zdrapce. No, ale cóż, taka gra. A ja mam tutaj dychę zwrotu jeszcze w tych ekstra liniach. No i to wszystko, kochani. A ja Wam dziękuję jak zwykle za oglądanie. Życzę Wam udanych drapingów, no lepszych wyborów, <laughs> dużo gwiazdek w kalendarzach, jeżeli jeszcze je próbujecie. No i tyle. Do następnego razu. Buziaki, pa!